Edu-Kampus to nowy zupełnie projekt, którego realizację mamy zamiar jeszcze zakończyć w tym roku. Po dwóch projektach, które realizowaliśmy na tle kampusa edukacyjnego przy ulicy Kolejowej, czyli termomodernizacji wszystkich obiektów, a potem zbudowaniu kilkunastu pracowni na bazie starych warsztatów, przyszedł czas na realizację projektu takiego trochę estetyzującego, upiększającego teren wokół. Ale uwaga, to nie tylko będzie estetyzacja, uporządkowanie terenu, ale także elementy edukacyjne, które chciałbym, żeby zostały niespodzianką. Powiem tylko, że będą one moim zdaniem ciekawe, nie tylko dla uczniów szkoły, ale także dla mieszkańców miasta Pucka. Jak zrealizujemy ten projekt, to zostaną nam właściwie dwa takie dość istotne elementy związane z miejscami parkingowymi. Chcielibyśmy jako zarząd powiatu doprowadzić jeszcze do zagospodarowania terenu, który stanowił takie zaplecze na potrzeby kotłowni, gdzie składowano miał, węgiel i tam chcemy zbudować porządny parking na kilkadziesiąt miejsc, głównie dla nauczycieli. Niestety to są inwestycje, które pochłoną więcej niż 1 000 000 złotych i takie pieniądze po prostu musimy znaleźć.